Hej, oko wszystkim, witam w kolejnym odcinku na moim kanale.
You're a mean one. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel.
Dzisiejszy odcinek to jest taki luźny vlog, vlogmasek. Eee, będziemy, pierwsze co to e, pięć.
Vlogmasek numer?
Piąty dzień, już e, piąty dzień trzymam cud normalnie. Będziemy piec ciasto, ciasto marchewkowe. Ona nigdy nie piekła, ja już piekłem, będę to piec trzeci raz. Jajka ocieplić w temperaturze pokojowej.
No dobra, one sobie będą tu leżeć.
U, <laughs> znaczy, po pierwsze to to ubić.
No swoje umiem ubijać.
Ubić je do podwojenia objętości.
No.
Czyli ty ubijasz, no i dodać cukier i dalej ubijać. No to ja odmierzę cukier.
Miskę potrzebuję i mikser.
Trzymaj. Masz.
A białka mamy ubić.
Nie, chyba całość. dwieście gram cukru. Teraz tak. Szklanka. Wrócimy do was, jak już ubijemy te jajka, bo to i tak cię nie ma sensu.
Dobra, więc jajka ubite w miarę moich możliwości.
Ja robię cukier. Jeszcze kuźwa. Dodaję cukier.
No dobra, ja będę to tak, wiesz, trochę ten, a ty... Co?
Olej roślinny.
Tak, taki olej.
No, tu mamy. I tam było sto pięćdziesiąt mililitrów.
Dobra, więc teraz Karolina <laughs> odmierza sto pięćdziesiąt mililitrów.
To będzie trzy dziewięć bodajże. Masz gładką masę? Mam.
Dobra.
Obierasz jabłko. Obieram. Zajebiście.
A ja nie. Ja umiem obieraczką tylko. No nie, ja się zabiję przez to. Nie.
No ej, ziom, to będziesz trzeć.
No, nie ma problemu. Przesiać mąkę, dodać proszek do pieczenia. No dobrze, ale ja już przesieję mąkę i takie inne bajery.
No to się przesiewaj, Jezus.
Mąka. O, z tą mąką mam duże, dobre doświadczenia.
Bardzo dobre. Jak oglądaliście moje odcinki wcześniejsze, to zajebiste doświadczenia, szczególnie mój fotel ma te doświadczenia dalej.
Tak.
Jak chcecie, jak nie oglądaliście, zapraszam, było bardzo, bardzo ciekawie było.
Bardzo dobry odcinek.
Bardzo.
Tak. Ej, to jest serio, mój pies to jest domowy odkurzacz. On wie wszystko, wciągnie ci wszystko, nawet narkotyki by wciągnął. Co tak mało?
No właśnie, bo mi coś się nie um, zgadza to. No właśnie, to jest dwa przecinek...
A ile miałaś garnku? Obliczy, od, odjęłaś garnek? Chyba nie.
Nie, bo ja... Nie! Ja to inaczej zrobiłam.
Nie odjęłaś garnka.
Nie!
Żeby coś nie, żeby nie było suche.
Robimy na oko, moi drodzy.
Nie na oko, żadne oko. Ja chcę zjeść sobie później to ciasto.
No, ale zjemy spokojnie. Cudownie, odkładamy to na bok. I teraz trzemy. Do tego będziemy trzeć. Masz tarkę?
Mam. Schyl się tam. Nie lepiej do większej miski? Będzie ci wygodniej. Właśnie.
No wiem. Na talerz najlepiej.
Tam. To tam masz.
Dobra, kochani, jako że nie chcemy sobie przyciąć palców, a został nam taki kawałek, nie można go marnować, więc go zjemy.
Taki dupny?
Mmm, dobra.
Dobrze. Ej, czuję się jak Magda Gessler teraz. Tak? Co to ma być? To po prostu tak śmierdzi, że się nie da przy tym stać. Powąchaj. Dobra, git.
To dodamy do tego. Dużo tego.
Wymieszaj to może najpierw.
Tu to wymieszam.
Żeby ci łatwiej było to.
Nie ten ciul. Serio, tego jest pizdu.
No. Tyle git, nie?
Mhm. A czy my chcemy do tego wiórki kokosowe?
Dodajemy orzechy. Tak, bo to dobre, to jest zajebiste później.
Tak, a ja nie średnio.
pięćdziesiąt gram. Czyli zaś połowa tego. Dobra, na oko. O, jak to pachnie jak Raffaello, takie stricte. Niech nie.
Nie, ja nie lubię.
Puść.
No syp.
Mhm.
Haha, już koniec.
Nawet połowa nie była.
No, ja nie lubię.
Dobra. Dobra.
No i teraz dodać tu po prostu mąkę i już. Znaczy to całe. Wsyp to jakoś tak, tak nie całe na raz i no, ej, bo nie widzę.
Weź sobie dużą. Aha, to jest duża micha.
Z tego ma powstać jakaś masa?
Mhm.
Nie widzę tego.
Efekt finalny musi być bardzo dobry. Pokaż to. Pokaż.
Oczywiście, że tak. Nie no, jakoś to wygląda. Wygląda to bardzo niesmacznie.
Bardzo cię... Ale dobre jest. To ciasto.
Tu jest trochę syf, bo tu jest wszędzie marchewka.
I to wygląda jak taka w tym, w, w jakimś szpitalu albo w więzieniu takie, taka breja.
No, tak biorą i...
I je. Dobra. Ciul, wykładamy. Ja pierdzielę, ej, ja nie wiem.
No to powinno być gęste, znaczy rzadsze.
Czekajcie, ja może wezmę drugą łyżkę. Tak robiła. Lecimy. O! Teraz tylko czekać, aż to się zrobi. Jezus Maria, dobra.
Także wyjęłyśmy nasze ciasto. Mm, wygląda to troszkę jak chleb, ale smakuje ok. Teraz będziemy to um, polewać nutellą.
Polewać czekoladą, tak.
Jaka taka mini polewa.
Normalnie.
Operacja nakładania nutelli.
Tak.
Ej, czy twoja mama też robi tak, że z nutelli robi potem ze szklankę i se ma szklankę?
No, to tylko twoja taka dziwna.
Aha, tak, teraz idziemy do lodówki.
Mm. Dobrze. Wkładamy. No i teraz odczekujemy chwilę, potem będziemy kroić. Dobrze, wyciągamy naszą e, zajebiste ciasto. Myślę. Nie wiem, czy będzie dobrze smakować, czy się nie zatrujemy, czy zakalec nie wyszedł, ale... Dobrze.
Jak na ślubie.
Mmm, jak u mamy.
Nie wiem, wygląda
Tak se.
cool. Próbuj pierwsza.
Ja pierwsza, a tak normalnie gryz, czy jakiś taki... Dobra.
No. Dobre?
Mm, mhm. Ej, ale dobre.
Mhm.
Polecam. Przepis wam się tutaj wyświetli. A jak będziecie chcieli, żebym więcej przetestowała jakiś, to dajcie znać w komentarzu. To przetestuję różne, bo mam wiele jeszcze przepisów do spróbowania. A za chwilę święta, więc przydałby mi się któryś z tych zrobić. Dzisiaj będziemy otwierać kalendarze z moim psem. Tak właśnie, w roli głównej. Dobrze. <clears throat> Pierwszy jest ten, który zawsze się mi rozwala. Sucheszer. Teraz jest piąte bodajże okienko. Duże. Duży piątek. Dobrze. A więc... To zawsze jakieś... Średnio mi się to podoba, bo to są jakieś takie... Co to jest? Szampon. Zielony szampon.
Fajnie, na podróży bierzesz takie małe zamiast takiej dużej butelki w sumie.
No.
To są takie podróżne rzeczy.
A to pachnie jakoś? No tak. Zobacz sobie.
Soplica lepiej.
No. Kolejne. I tutaj jest... Widzę piątkę.
To jest kalendarz z Beli.
Tak, z B. Ale... I tak mi się teraz mniej tych... Aha, bo tam jest jeszcze, dobra. Co to jest?
Tuż.
Zdaje mi się, że to jest jakieś, nie wiem, pomadka jakaś.
Korek, ale myślę, że korektor.
Taka. Też fajne, fajne, podoba mi się. Te z Maxmora średnio mi się podoba na razie kalendarz, bo to jest takie... Dużo okienka, a małe rzeczy są. Jak tu będzie, co powiedziałam. Ale na razie nie cofam. Dobrze. What the fuck? Do ust.
Bezbarwny?
Tak. Eee, <laughs> taki czarny. Taki fajny, czarny, mały, poręczny. Bezbarwny. Więc jak ktoś lubi bezbarwne, to polecam. To się nie testowałam, ale przyda się. Teraz z Maybelline.
Czuję się czasem jak takie dziecko, które... Ja nigdy nie miałam zbytnio kalendarzy adwentowych takich, więc...
No ja miałam czekoladkowe zawsze.
No ja też, więc... E, dla mnie to było... To jest takie... No ciężkie to jest. E, takie jak takie dziecko, które dostaje lizaka i się jara tym wszystkim. Serio. Dobrze. O kurde. Czy to jest podkład? O!
O, a odcinek, odcinek temu mówiłaś, że...
Mówiłam o czerwonym! To temu mówiłam, że chcę czerwony. I właśnie... Choć wolałabym, szczerze wolałabym bardziej taki czerwony. Ej, ładne, podoba mi się. Widzicie, marzenia się spełniają. Trzeba tylko chcieć, wiadomo. I ostatni. Z Revolution. Coś małego. Obstawiamy, co to jest.
Myślę, że jakaś, jakaś szminka.
A ja myślę, że to będzie jakiś eyeliner.
A to jest w sumie takie wąskie. A, what the fuck? Jeszcze się zastanowię. Albo już jednak nie.
No może jeszcze nie widziałam. Chcesz coś zmienić?
Nie. Jakiś cień do... A, what the fuck?
My baby tusz do rzęs. Jak ja tym, to chyba dolne.
To jest do psa!
<laughs> Pomalować ci? Mam wkurzony. Ja, jak ja tym mam pomalować? Coś to jest baby, to będę chyba dolne.
A może do, do dolnych, no.
No właśnie, no. Chyba.
Nie spodziewałam się.
Ja też myślałam, ja już szczerze myślałam, że to jest eyeliner. Ale okej, okej. Dobrze. To chyba z kalendarza to będzie tyle. No, no.